Cześć, witam Was bardzo serdecznie z showroomu i z serwisu firmy Jura. Dzisiaj przywiozłam mój ekspres na przegląd i słuchajcie, nadarzyła mi się taka okazja, że jest obecny Maciej Wiktor, długoletni już szkoleniowiec w tej firmie, który opowie nam, jakie trzy ekspresy polecałby na prezent świąteczny. Myślę, że warto go posłuchać. Maćku, jakie trzy ekspresy polecałbyś na prezent świąteczny?
No jak wspaniale trafiłaś z tym pytaniem. No mamy faktycznie kilka hitów tego sezonu, ostatniego kwartału. To są trzy modele, które no bez mrugnięcia okiem bym polecił. To jest ekspres C9, nazwijmy w tym niższym cenowo przedziale. Ekspres, który jest naszym bestsellerem w najnowszej odsłonie, to już jest piąta generacja tego ekspresu, to jest ekspres E8 w wersji ED. I ostatni model, zawsze mówię, że nie byłbym sobą, gdybym go nie polecił, ale to jest mój ulubiony ekspres, to jest ekspres Z10 w wersji EB, czyli w najnowszej wersji, no z kilkoma ciekawymi rozwiązaniami, które na pewno użytkownikom przypadną do gustu.
To opowiedz nam trochę o tych sprzętach. Chodźmy.
Zapraszam.
No to co fajnego ma ta C9?
Tak, przede wszystkim w kompaktowej obudowie mieści się duże serce tego ekspresu, bo jednostka zaparzająca 16-gramowa, która potrafi naprawdę wspaniale przygotowywać kawy. Kolejna rzecz to aż 17 specjałów, w tym oczywiście specjały mleczne, które możemy sobie przygotowywać jako flat white, jako cortado, czyli takie nietypowe specjały, ale również jako latte macchiato czy cappuccino. Oczywiście no bez dwóch zdań specjały czarne, czyli tak zwany pure coffee, espresso, kawa czarna czy podwójne espresso. Nie ma tutaj żadnego problemu. Mamy coś nowego, coś czego do tej pory nie stosowaliśmy, czyli tak zwane światy przyjemności kawowej. I poza klasycznymi specjałami, o których już przed chwilą mówiłem, mamy również świat kawy, która się nazywa Light Brew, czyli jest parzona w niższej temperaturze niż tradycyjnie, czyli w około 60 stopniach. Dzięki temu uzyskujemy taki napar w filiżance, który jest po pierwsze od razu gotowy do wypicia, a dodatkowo jest delikatniejszy w smaku, ale nadal jej intensywność i poziom nakofeinowania jest taka sama.
No a teraz chyba wasz bestseller E8, prawda?
Zdecydowanie tak. E8 od lat jest najlepiej sprzedającym się ekspresem w naszej ofercie. Tutaj mamy ekspres E8 w wersji ED, to już jest piąta generacja tego urządzenia. Przede wszystkim może nie widać tego na pierwszy rzut oka, natomiast jest to ekspres o centymetr węższy, czyli doskonale pasuje również do mniejszych pomieszczeń. No a smukła sylwetka i taki, nazwijmy to, ponadczasowy wygląd sprawiają, że on naprawdę świetnie się przyjął. Kolejna rzecz, mamy tutaj w tych światach kawowych, o których rozmawialiśmy, poza Light Brew i Hot Brew mamy jeszcze Sweet Foam. To jest coś dla miłośników specjałów mlecznych. To jest specjalny dozownik do syropu, który w połączeniu z mlekiem aromatyzuje nam piankę mleczną w specjale bez słodzenia kawy.
Czyli w latte macchiato, w cappuccino otrzymujemy kawę, która jest intensywna, ma swój smak, swój aromat, a pianka mleczna ma posmak i zapach syropu.
I to jest ten pojemniczek, tak?
To jest ten pojemniczek, dokładnie tak. W tym pojemniczku znajduje się syrop. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, bo nie jest to tylko mieszanie mleka z tym syropem. W momencie, w którym wybieramy funkcję dedykowaną Sweet Foam, ekspres podnosi nam temperaturę podgrzewania mleka do najwyższego poziomu, który jest zaprogramowany w urządzeniu, po to, żeby sam specjał nie był zimniejszy.
Muszę tego spróbować. No i trzecia propozycja to chyba twój ulubiony ekspres, prawda?
Tak, Z10 zdecydowanie jest moim ulubionym ekspresem. To jest model Z10 w wersji EB, czyli jego najnowsza odsłona. Ekspres, który ja nazywam ekspresem ultimatywnym, posiadającym tak naprawdę bardzo duży wachlarz możliwości przygotowywania różnego rodzaju specjałów kawowych. W ekspresie jest ich aż 51 w różnych kombinacjach. Jeśli pamiętamy z poprzednich modeli światy kawowe, według których ekspres może się poruszać, my tutaj mamy aż 4 światy przyjemności kawowej. Są to kawy tak zwane tradycyjne, parzone na gorąco. Mamy kawy light brew, parzone w 60 stopniach. Mamy oczywiście sweet foam, czyli o, już widzę uśmiech na twarzy, <laughs> aromatyzowaną piankę mleczną dowolnymi syropami. I ostatni, czwarty świat to świat cold brew, czyli kaw macerowanych na zimno, przyrządzanych na zimno, no, które tak naprawdę pozwalają nam wyczuć w kawie nuty owocowe, nuty łagodne, potrafią być bardzo przyjemnymi specjałami kawowymi.
A jeżeli chodzi o młynek właśnie?
Właśnie, kolejną rzeczą, dziękuję, że to wspomniałaś, kolejną rzeczą jest młynek. Młynek, który jest młynkiem dla mnie nietuzinkowym, bo jest to młynek sterowany elektronicznie. Młynek, który pozwala użytkownikowi zapomnieć w zasadzie o regulacji stopnia zmielenia za pomocą pokrętła, które do tej pory w większości naszych ekspresów też występuje. Tutaj możemy na jednym z 7 poziomów ustawić sobie i przypisać już stopień zmielenia, tak, że do każdego specjału będziemy mieli inny stopień zmielenia na jednym z 7 poziomów.
A co moglibyśmy zaproponować klientom, którzy uwielbiają kawy czarne i sporadycznie piją kawy białe?
Faktycznie takich osób jest sporo. Segment kaw czarnych rośnie i my w odpowiedzi na to mamy świetny model dla takich osób. To jest model C3, który przygotowuje nam wyłącznie kawy czarne, ale z kolei dla osób, które sporadycznie przygotowują sobie specjały z mlekiem, mamy też świetny spieniacz do mleka, który nazywa się Hot and Cold i poza mlekiem spienionym na ciepło i na zimno może nam też przygotować spienione mleko razem z czekoladą rozpuszczoną.
O, mega fajne rozwiązanie.
Fajna kombinacja.
Mhm.
Tak. I ten ekspres przede wszystkim poza tym, że przygotowuje nam espresso, kawę czarną, podwójne espresso, podwójną kawę czarną, znowu jego sercem jest w tym przypadku 16-gramowa jednostka zaparzająca, która naprawdę daje olbrzymie możliwości, jeśli chodzi o wprowadzenie do kawy smaku i aromatu.
Maćku, gdybyś miał zasugerować coś użytkownikom ekspresów, jak powinni dbać o ekspres, żeby służył jak najdłużej? O czym należy pamiętać?
Właśnie. Przede wszystkim dbajmy o ekspres, bo z tego ekspresu trafia do naszych filiżanek albo ma trafiać pyszna kawa. Więc dbajmy o ekspres, czyszcząc go regularnie, przeprowadzając konserwację według wskazówek, które daje ekspres. My nie musimy o niczym pamiętać. Ekspres wyświetli nam komunikat, kiedy mamy wymienić filtr, kiedy mamy wyczyścić ekspres tabletką, kiedy mamy odkamienić, jeśli jest taka potrzeba, bądź kiedy mamy wyczyścić system mleka. To są podstawowe rzeczy, które komunikuje nam ekspres.
I jeszcze jedna taka prozaiczna rzecz, o której często zapominamy, że należy go wietrzyć.
To jest doskonałe stwierdzenie, tak jest. Bardzo prosta rzecz. Wysuwamy delikatnie tacę ociekową. W każdym ekspresie znajduje się woda w tacy ociekowej, w każdym ekspresie znajdują się fusy i rozumiem, że nie każdy ma czas, żeby je wyrzucać. Wtedy wystarczy wysunąć tacę ociekową po to, żeby ekspres się przewietrzył, przewentylował. Czasami w niektórych sytuacjach możemy jeszcze uchylić sobie tą klapkę, żeby był tak zwany przeciąg. W tym momencie nie mamy tam wilgoci zalegającej.
Ona się ładnie osusza.
Taca, tak, ociekowa się troszkę osusza. Oczywiście ta woda nam nie odparuje w 100%, ale na pewno zabezpieczymy urządzenie przed powstawaniem pleśni.
Super, dziękuję Ci bardzo.
Ja również dziękuję, to była przyjemność.